Natomiast jeżeli chodzi o czołgi Lacha i Miedwiediewa, wraz z pierwszą kompanią piechoty atakował cegielnię, kiedy trzecia kompania łamała niemiecki opór w ciężkich walkach. Obrona ustała tutaj nagle. Część niemieckich grenadierów podnosi ręce, a pozostała część próbuje uciekać. I tutaj piechota ruszyła na folwark i udziela wsparcia polskim czołgom, które znalazły się w ciężkiej sytuacji. Od strony wsi pojawiły się jeszcze dwa nowe czołgi wiozące fizylierów jako desant. Jednocześnie też tutaj pojawiła się piechota Armii Czerwonej z 35. Dywizji Piechoty. I nikt tutaj nie ustalał współdziałania kilku grup atakujących z trzech kierunków naraz. Tutaj wszystkim w folwarku nie ma ani żadnego wysokiego oficera, dowódcy żadnego z pułków, jak na przykład Hansa Horsta von Neckera, Georga Henniga von Heydebrecka. Nie było też majora Józefa Fritza. Jednak tutaj znajdowała się mimo to najlepsza kadra z niemieckich oddziałów, czyli Division Kampfschule, czyli batalion spadochroniarzy oraz Fallschirm Panzer Aufklärungsabteilung, czyli batalion rozpoznawczy. Był to bardzo doświadczony żołnierz, wprawiony w walkach na froncie włoskim z Amerykanami. I był także niesamowicie dobrze wyszkolony oraz była to elita armii niemieckiej. I to byli bardzo twardzi i także znakomicie wyszkoleni żołnierze, więc był to bardzo trudny przeciwnik, który nie poddawał się od razu. I nie szedł od razu do niewoli, tylko walczył często do ostatniego naboju. I tutaj Niemcy zaatakowali w folwarku i w zabudowaniach, otworzyli ogień, starając się wytrwać do końca. Ale później Niemcy zmuszeni trudną sytuacją zostali zmuszeni do kapitulacji i wtedy mówią wszystkim, że nie są żadnymi spadochroniarzami, nie są nazistami, ani faszystami i że mają żony i dzieci, są na przykład Austriakami, są spoza granicy Niemiec.
Ale jednak Polacy, ani żołnierze Armii Czerwonej nie wierzyli w te zapewnienia. I tak na pewno podczas szturmu folwarku, który został zdobyty 14 sierpnia, z kompanii sztabowej batalionu zmotoryzowanej piechoty został ranny szeregowiec Cyprian Szpryngiel, z plutonu zwiadu fizyler Józef Szymerski został ranny, z kompanii ciężkich karabinów maszynowych kapral Stanisław Mazur ranny, sierżant Mikołaj Gościk ranny, szeregowiec Mieczysław Kalisz Brzezin zabity. Z kompanii roślin przeciwpancernych szeregowiec Jakub Pindera ranny, szeregowiec Franciszek Wróblewski ranny. Trzecia kompania piechoty straciła szeregowca Stanisława Zatylnego, został ranny. Starszy strzelec Stefan Trejtak z tej samej kompanii został ranny. Kapral Eugeniusz Karpiak ranny, sierżant Józef Czajkowski zabity. Z drugiej kompanii stracono tak szeregowca Wincentego Krzepskiego ranny, szeregowca Władysława Jakiela zabitego. Pierwsza kompania straciła starszego strzelca Józefa Trapa, który został ranny. Fizyler, czyli strzelec maszynowy Kazimierz Filusz został zabity. Kapral Julian Segluk także zginął. W drugiej kompanii czołgów zginął mechanik wozu o numerze 223, kapral Iwan Kalinin. I tutaj dowódca drugiej drużyny, plutonowy Franciszek Podporożny z trzeciego plutonu pierwszej kompanii napisał później: w czasie ataku na folwark zabiliśmy dużo Niemców, uciekali przez polana, my siekliśmy po nich z automatów. Świetnie spisywał się akamista mojej drużyny Bronisław Szewelski, drugi akamista Julek Segluk, bardzo fajny chłopak. Zginął w tym ataku. W zdobytym folwarku w piwnicy zastaliśmy cywilów. Opowiadali nam, że 2 dni temu Niemcy też zaczęli uciekać z folwarku, ale potem znowu wrócili. Powiedzieliśmy, że teraz nie wrócą. I tutaj, jeżeli chodzi o spadochronowo-pancerny batalion rozpoznawczy Hermann Göring, to stracił na pewno kilkudziesięciu zaginionych żołnierzy, których ciał nie odnaleziono. W tym samym czasie zaszły zmiany w 9. Armii Niemieckiej. Nowym dowódcą został zamiast generała Bormanna generał Oberst Reinhardt. On właśnie uznał, że jeżeli wycofa się z frontu spadochronowo-pancerną dywizję Hermann Göring i przyczepią 19. Dywizję Dolnosaksońską pancerną i ugrupuje jako odwód, to sytuacja się ustabilizuje i dzięki temu będzie można szybko przerzucać wojska i <clears throat> zatrzymać ataki Rosjan. Ostatecznie Niemcy zostali pokonani i w meldunku operacyjnym numer 050 dowódcy 1. Brygady Pancernej, dowódcy wojsk pancernych i zmotoryzowanych armii w dniu 15 sierpnia napisano: według zeznań jeńca z pierwszej kompanii 1. Batalionu Pułku Grenadierów Dywizji Pancernej Hermann Göring Ustalono, że w grupie w składzie batalion szturmowy, jedna kompania pułku grenadierów dywizji Hermann Göring oraz 9 wozów bojowych znajdujących się w lesie i na polanie na południe od folwarku i krzyża wydano rozkaz odejść w nocy z 14 na 15 sierpnia 1944 do rejonu wyjściowego. I dalej <clears throat> napisano: nieprzyjaciel nacierający 15 sierpnia w rejonie lasu na południe od folwarku i polany został zniszczony. Rozproszone małe grupki nieprzyjaciela, nie mając wyjścia, błądzą do tej pory po lesie. Natomiast sztab 35. Dywizji Piechoty Gwardii meldował tego samego dnia. Pierwszy i trzeci bataliony Setnego Pułku oczyszczają las 1 km na południowy wschód od Studzianek z rozbitych grup przeciwnika. Zdobyto dwa działa 75 mm, dwa RKM-y. Wzięto do niewoli 6 jeńców, a sztab 47. Dywizji Piechoty meldował w tym samym czasie. Jeniec trzeciej kompanii pierwszego pułku grenadierów dywizji Hermann Göring zeznał, że jego kompania zajmie obronę na odcinku 300 metrów i liczy 20, 25 ludzi. Trzeci batalion 137 pułku oraz trzeci batalion 140 pułku w nocy z 14 na 15 sierpnia przeczesywały las na południe i południowy wschód od folwarku. Natomiast kiedy Niemcy zostali pokonani ostatecznie i niemieckie natarcia w nocy z 16 na 17 sierpnia, które miały na celu wyrwanie się z pułapki, zostały odparte. Wówczas samodzielna brygada pancerna została wycofana i powróciła do macierzystej pierwszej Armii Ludowego Wojska Polskiego, a jej miejsce zajął 16. Korpus Pancerny Armii Czerwonej walczący na Pradze, który przesunął tylko nieznacznie front przyczółka za Radomkę pod Ryczowołem i dalszym natarciem ugrzęzł w silnej niemieckiej obronie. I tutaj podsumowując już bitwę o Studzianki, otóż generał Jan Mierzycan wskazał najważniejszy błąd w użyciu polskiej brygady, to że czołgi polskie atakowały pojedynczo, w miarę jak prowadzone na przyczółek, były używane właśnie nie w zmasowany sposób, ale używano do walk pojedynczych maszyn, które rzucano na różne odcinki. I to spowodowało ogromne straty, dlatego stracono 18 maszyn zniszczonych czołgów. Tyle samodzielna brygada pancerna utraciła. Straciła dokładnie 18 maszyn, niszcząc 40 niemieckich czołgów i dział pancernych i zadając Niemcom poważne straty.
Więc tutaj mimo popełnionych błędów, które były poważne, wynikały głównie właśnie z rzucania czołgów pojedynczo do ataku na niemieckie pozycje, a także do obrony przed niemieckimi atakami. Z braku znajomości terenu, który był bardzo trudny, ponieważ teren był lesisty oraz częściowo zabagniony. Poza tym używane przez brygadę czołgi radzieckie miały mniejsze kalibry dział oraz cięższy pancerz od niemieckich czołgów, co niestety dawało Niemcom ogromną przewagę. Poza tym też samodzielna brygada pancerna biła się z bardzo dobrymi elitarnymi niemieckimi dywizjami pancernymi Wehrmachtu, które walczyły już nie pierwszy raz. Poza tym były to jednostki nie tylko że elitarne, a także fanatyczne. Także były gotowe ponieść jak największe straty, ale były gotowe się zabić mimo tego. Jednocześnie też tutaj brygada wchodziła do walki w bardzo trudnych okolicznościach, kiedy Niemcy spychali Armię Czerwoną z przyczółka, dokonali włamania w radzieckie linie i brygada musiała sobie w takich sytuacjach poradzić. Jednak mimo to żołnierze Samodzielnej Brygady Pancernej, mimo że walczyli w Ludowym Wojsku Polskim, to jednak nie byli zdrajcami, ani też nie byli gorszymi żołnierzami od tych żołnierzy z polskich sił zbrojnych na zachodzie. No, chcieli po prostu wrócić do domu. A akurat to nie ich wina, że znaleźli się w Związku Radzieckim, ponieważ najczęściej byli to albo deportowani do Związku Radzieckiego, więzieni w ramach deportacji, albo więźniowie gułagów, albo jeńcy z jeszcze kampanii wrześniowej, których generał Anders musiał pozostawić, wchodząc latem 1932 roku do Persji. I samodzielna brygada pancerna była dla nich jedyną w zasadzie możliwą opcją walczenia nie tylko z niemieckim okupantem, ale także była to jedyna możliwość powrotu do ojczyzny, więc tutaj w zasadzie polscy pancerniacy, mimo że brak doświadczenia bardzo im doskwierał oraz walczyli w trudnych okolicznościach, nie znając jeszcze do końca swojego sprzętu, to jednak spełnili pokładane w ich nadzieje mimo ogromnych strat. Poza tym polskim pancerniakom utrudniało to, że brak dostatecznej ilości oficerów broni pancernej spowodował, że bardzo często załogi czołgów miały mieszany skład, to znaczy, że byli wśród nich Polacy, Rosjanie, Ukraińcy, to wywołało straszne problemy. Na przykład komendy były podawane często w języku rosyjskim, a także pisane były rozkazy w brygadzie, ponieważ w wielu przypadkach oficerów Po prostu wielu oficerów nie znało dobrze języka polskiego, albo znało go w stopniu tak słabym, że kaleczyli bardzo polszczyznę i używali też rusycyzmów. Dlatego też bardzo często, mimo że był nakaz odgórny, żeby używać polskiego języka, to jednak często używano rosyjskiego albo rosyjskich zwrotów. Jednak mimo to samodzielna brygada pancerna spełniła swoje zadanie. Kosztem oczywiście poważnych strat. I ostateczną walką w roku 1944 była bitwa o Jabłonnę. Wówczas pierwsza armia Wojska Polskiego, ludowego oczywiście wojska, zajęła odcinek obronny nad Wisłą od Żerania do Karczewa. I tutaj w dniach 24-28 października pierwsza dywizja piechoty imienia Tadeusza Kościuszki, wspierana przez pierwszą brygadę pancerną, znaczy samodzielną brygadę pancerną imienia bohaterów Westerplatte, wraz z innymi oddziałami atakuje z Pragi w kierunku na Jabłonnę i Legionów. Była to lokalna operacja, która miała zlikwidować niemieckie siły w widłach Wisły i Bugu. Akcja ta trwała bardzo krótko i tutaj mimo poniesionych kolejnych strat brygada sprawdziła się dość dobrze i akcja zakończyła się pełnym sukcesem. I to były ostatnie walki brygady w 1944 roku. Później brygada poniosła tak duże straty w czasie walk o przyczółek kwarecko-magnuszewski, że miejsce zabitych Polaków zajęli Rosjanie. Wskutek tego skład brygady znacząco się zmienił. Było więcej Rosjan, mniej Polaków i w miarę trwania walk w następnym roku liczba Polaków drastycznie się zmniejszy i brygada stanie się bardziej rosyjska. Jednocześnie też generał Jan Mierzycan odchodzi ze stanowiska dowódcy brygady. Jego miejsce zajął pułkownik Malutin, dotychczasowy szef sztabu brygady, też doświadczony i dobry oficer broni pancernej z dużą praktyką.